Und jetzt sitze ich
I siedzę na takiej drewnianej desce z drewnianym oparciem, bez obicia, bez czegokolwiek, cholernie głośno, zimno i co tam jeszcze i wiem, że następnego dnia mam występować.
mit einem Holz, mit einer Holzlehne, ohne Polster, ohne irgendwas, höllisch laut, kalt, was auch noch. Und ich weiß, ich muss am nächsten Tag reden. Wenn ich den vergleiche mit dem, wie es ideal ist, fühle ich mich echt mies.
I kiedy chcę porównać moją sytuację z tą, w której miałbym komfortowe warunki, czuję się naprawdę podle.
Wir haben ja alle die Frage, wie ist das, wenn wir mal in einer Situation sind, in der es uns so gar nicht so gut geht oder solche Tage haben, nichts klappt, wir haben keinen Bock.
Wszyscy zadają mi pytanie, jak to jest, kiedy znajdujemy się w sytuacji, gdy nam się nie powodzi, albo gdy mamy takie dni, w które nic nam nie wychodzi, nie mamy na nic ochoty, to jak ja sobie z tym radzę?
Ich mich da raus?
Co robisz, kiedy ci się nie wiedzie? Skomentuj. Podam przykład.
Ein Beispiel dazu.
Poleciałem do Moskwy i stamtąd musiałem się dostać do Jekaterynburga.
Moskau geflogen, musste von Moskau weiter nach Jekaterinburg, da hatte mich jemand gebucht.
Ktoś mnie poprosił o występ.
Die Halle war voll, ich musste da reden am nächsten Tag.
Hala była pełna ludzi, miałem następnego dnia przemawiać.
Ich war am späten Nachmittag in Moskau, wollte umsteigen in den anderen Flieger und dann sagt jemand am Schalter zu mir, ganz einfach, das verstehst du auch, wenn du kein Russisch kannst, niet.
Późnym popołudniem dotarłem do Moskwy. Chciałem się przesiąść do następnego samolotu i wtedy osoba przy okienku mówi do mnie po prostu, oczywiście każdy to zrozumie, nawet jeśli nie zna rosyjskiego. Niet. Czyli po prostu nie.
Ich habe gesagt, ja, ich habe hier einen Anschlussflug, niet.
Powiedziałem jej, że mam lot łączony. Niet.
Und wenn der keiner nichts weiter sagt, weiß aber, ich kenne Englisch, habe das gehört, die Leute, die vor mir in der Reihe waren, da hat diese Person Englisch mit denen gesprochen, mit mir einfach nur niet.
I nic więcej już nie mówi, mimo że wiesz, że zna angielski, bo słyszałeś. Osoby, które były przede mną w kolejce, rozmawiały z tą osobą po angielsku, a do mnie tylko niet.
Jetzt waren wir mehrere in der Gruppe, einer meiner Begleiter sagte dann, ja, das gibt es so, aber das geht aber gar nicht.
Byliśmy większą grupą, jeden z moich towarzyszy powiedział wtedy, ale przecież tak nie można.
Und ähm, dann habe ich gesagt, vorsichtig, vorsichtig, weil ich sah schon sechs Sicherheitsbeauftragte, die sahen gar nicht so richtig freundlich aus, die haben das nicht gerne.
A ja na to, ostrożnie, ostrożnie, bo już zauważyłem sześciu ochroniarzy, którzy nie wyglądają zbyt przyjaźnie, którym się to nie podobało. Zatem spróbowałem podejść do tego dyplomatycznie.
Und dann habe ich versucht, mit Diplomatie, hat nicht geklappt. Ich habe gesagt, hier, einfach Was das klug war, dass wir uns da nicht aufgeregt haben, haben wir dann weiter rausgesehen, dass ein Mann sich auch wollte, auch in diesen Flieger wollte.
Kobieta ciągle mówiła niet, po prostu nie możemy lecieć. Dobrze zrobiliśmy, że nie daliśmy się ponieść emocjom, ale nagle zauważyliśmy, że jeden mężczyzna, który też chciał wsiąść do tego samolotu, podniósł głos. I kiedy kobieta po raz kolejny powiedziała niet, zaklął coś tam po rusku.
Und die Dame hat wieder nett gesagt, irgendwas auf Russisch geschimpft. Und dann kam von hinten ohne ein Wort einer von den Sicherheitsbeauftragten, hat ihn mit so einem langen ähm, Sicherheitsgummiknüppel in den Rücken geschlagen.
I nagle od tyłu, nie mówiąc ani słowa, podszedł jeden z ochroniarzy, sięgnął po gumową pałkę i uderzył go w plecy bez żadnego ostrzeżenia.
Ohne, ohne Vorwarnung. Und zwei weitere haben ihn festgehalten, hat nochmal zugeschlagen, hat ihn nochmal so da reingestoßen, was sehr unangenehm ist, dann haben die ihn weggebracht, aber ich will gar nicht wissen, was mit dem passiert ist.
I dwóch kolejnych go złapało, jeszcze raz uderzyło, potem jeszcze raz szturchnęło, co jest bardzo nieprzyjemne, po czym go zabrali. Nie chcę w ogóle wiedzieć, co się z nim stało. Z pewnością nie było to przyjemne doświadczenie.
Das war sicherlich nicht die angenehmste Erfahrung.
My musieliśmy czekać.
Wir mussten warten und wir sind dann erst kurz nach Mitternacht losgeflogen.
Wylecieliśmy dopiero parę minut po północy.
Und dann saß ich in einer Maschine, in der habe ich noch nie gesessen.
I wtedy usiadłem w maszynie, w której jeszcze nigdy nie siedziałem. To była prosta drewniana powierzchnia służąca za siedzenie z zupełnie prostym, pod kątem dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu stopni, całkowicie prostym drewnianym oparciem.
Das war eine gerade Holzfläche als ganz gerade, neunzig, fünfundneunzig Grad, ganz gerade aufrecht, so eine Holzlehne.
Kiedy siadasz na czymś takim, masz zero wygody.
Wenn du da drauf sitzt, hast null Bequemlichkeit, sechs Stunden Flug, Propellermaschine, keine Bekleidung innen im Flieger, also höllisch laut und nur am Rappeln und du sitzt da und ich weiß, ich muss jetzt da gleich morgen, wenn ich da lande, habe ich noch so anderthalb Stunden, um zum Hotel zu kommen, kann ich schnell duschen, dann muss ich auf die Bühne, ohne geschlafen zu haben.
Sześć godzin lotu przed tobą samolotem śmigłowym, żadnego pokrycia wewnątrz samolotu, czyli cholernie głośno, telepie i siedzę tylko na tym czymś i wiem, że jutro rano, jak wyląduję, to mamy tylko około półtorej godziny na to, by dotrzeć do hotelu. Mogę wziąć szybki prysznic, a potem szybko wyjść na scenę niewyspany.
Das ist nicht schön.
To nie jest fajne.
Da hatte ich zwei Möglichkeiten.
Miałem dwie możliwości.
Ich habe das mal angemalt.
Rozrysowałem sobie to.
Sagen wir mal, ich schaue, Auf das, wie ich normalerweise fliege, also wie es zu hundert Prozent wäre, erster Klasse.
Przyjmijmy, że patrzę na to, jak zazwyczaj lecę, czyli gdybym był przy stu procentach, pierwsza klasa, lot pierwszą klasą, zleceniodawca płaci, lecę pierwszą klasą i siedzę na takiej drewnianej desce z drewnianym oparciem, bez obicia, bez czegokolwiek, cholernie głośno, zimno i co tam jeszcze i wiem, że następnego dnia mam występować.
Erster Klasse Flug, Auftraggeber zahlt, erster Klasse Flug. Und jetzt sitze ich hier auf so einem mit einem Holz, mit einer Holzlehne, ohne Polster, ohne irgendwas, höllisch laut, kalt war es auch noch. Und ich weiß, ich muss am nächsten Tag reden. Wenn ich den Vergleich anstrebe, mit dem, wie es ideal ist, fühle ich mich echt mies.
I kiedy chcę porównać to z tym, co jest w idealnym przypadku, czuję się naprawdę podle.
Dann sage ich, boah, wie blöd ist das denn?
Mówię, co za beznadzieja.
Ich habe eine andere Möglichkeit.
Ale mam jeszcze drugą możliwość.
Ich kann mir auch einen Vergleich aussuchen, wie es noch viel schlechter wäre.
Mogę też porównać swoją sytuację z taką, która byłaby dużo gorsza.
Und weil ich das mental gelernt habe, habe ich mich an was erinnert, was mir ein Freund erzählt hat, bevor ich diese Reise gemacht habe.
I dlatego, że nauczyłem się robić to w myślach, przypomniało mi się, co mi powiedział mój przyjaciel przed podróżą.
Der hat gesagt, weißt du, die Strecke, die du fährst, Ekaterinburg, die du fliegst, Ekaterinburg, da ist die Grenze zum Ural nach Sibirien, über Ural nach Sibirien.
Powiedział, wiesz, trasa, którą masz do pokonania, Jekaterynburg, lot do Jekaterynburga, to tam jest granica z Uralem na Syberię, przez Ural na Syberię.
Und da ist mal einer in Sibirien im Zwangslager gewesen nach dem Zweiten Weltkrieg, der ist da abgehauen, der ist sieben Monate lang an Bahngleisen lang über Ekaterinburg bis zurück in die Freiheit gelaufen.
I on był kiedyś w Syberii w łagrze po drugiej wojnie światowej, skąd uciekł i przez siedem miesięcy biegł wzdłuż torów kolejowych przez Jekaterynburg na wolność. Wtedy zastanowiłem się, że te siedem miesięcy to zupełnie inny przedział czasowy niż ten, który ja mam spędzić na mojej drewnianej ławce.
Da habe ich mir überlegt, sieben Monate, das ist eine andere Nummer, als ich auf meinem Holz sitze. Ich war ja immerhin hey, in sechs Wochen, äh, in sechs Stunden, hey, in sechs Stunden bin ich da raus.
Przynajmniej byłem już w samolocie. Sześć godzin. Sześć godzin, po sześciu godzinach wysiadam.
Und dann, na gut, dann habe ich mal nicht geschlafen.
I wtedy, prawda, może i nie spałem, ale ten biedny człowiek, on zrobił to w siedem miesięcy, zimą, wśród wilków, niedźwiedzi i nie wiem czego jeszcze, nigdy nie wiedząc, gdzie znajdzie coś do jedzenia.
Aber die arme Socke, die das sieben Monate gemacht hat, im Winter, mit Wölfen, Bären, was weiß ich was, nie wusste, wo kriege ich was zu essen.
Chcę przez to powiedzieć, że możemy porównać się z optimum, ale kiedy to nie jest takie do końca super, wtedy czujemy się podle.
Was ich sagen will, ist, wir können uns einem Optimum vergleichen, da fühlen wir uns mies, wenn es mal nicht so toll ist. Oder wir vergleichen die Situation mit etwas, was noch viel schlimmer ist.
Albo porównujemy sytuację z czymś, co jest dużo gorsze i wtedy uświadamiamy sobie, hej, właściwie to wiedzie mi się całkiem dobrze, wiedzie mi się całkiem dobrze.
Und dann wird uns bewusst, hey, mir geht's ja gerade gut. Mir geht's ja gerade gut. Und was ich glaube ist, wir sollten alle Freunde haben, Bekannte haben, denen es wirklich schlecht geht.
I uważam, że powinniśmy wszyscy mieć przyjaciół, znajomych, którym naprawdę źle się układa.
Weil die uns brauchen und weil du, wenn du jemanden, wenn du mit jemandem zusammen bist, der, dem es richtig schlecht geht, fühlst du dich stark.
Bo oni nas potrzebują. I również dlatego, że kiedy przebywasz z kimś, komu w życiu jest naprawdę ciężko, stajesz się silny. Czujesz po prostu, że oni potrzebują twojej siły, dajesz im ją.
Du, du fühlst einfach, der braucht deine Stärke, du gibst dem die Stärke.
Czyli potrzebujemy kogoś, komu możemy pomóc, kto nas potrzebuje.
Also wir brauchen jemanden, dem wir helfen können, der uns braucht. Aber wir brauchen den auch.
Ale potrzebujemy też takich osób po to, by dość szybko uświadomić sobie, jakie mamy dary od losu.
Weil wir uns nämlich dann daran erinnern, ganz schnell, was für Geschenke wir haben, wenn wir gesund sind, wenn wir normal essen können, normal laufen können, Sport machen können, wenn wir zur Arbeit gehen können, wenn wir Kinder, Partner und was weiß ich was alles haben.
Że jesteśmy szczęśliwi, że możemy jeść normalnie, biegać, uprawiać sport, że możemy chodzić do pracy, że mamy dzieci, partnera, nie wiem co jeszcze, że mamy wszystko.
Dass uns klar wird, es gibt Menschen, denen geht es viel schlechter.
Dociera do nas, że istnieją osoby, którym wiedzie się znacznie gorzej i kiedy sobie to uświadomisz, automatycznie stajesz się bardziej wdzięczny za to, co masz.
Und wenn dir das bewusst ist, bist du automatisch viel, viel dankbarer. Du bist viel, viel stolzer, weil du dich nicht an einem Ideal vergleichst, was wir selten haben, sondern weil du einfach siehst, ich habe so viele Geschenke in meinem Leben.
Jesteś bardziej zadowolony, bo nie porównujesz się z ideałem, co rzadko się zdarza, lecz dostrzegasz po prostu, że masz tyle prezentów w swoim życiu. I wydaje mi się, że niewiarygodnie istotne jest to, byśmy się tego nauczyli, byśmy mogli powiedzieć, panuję nad swoimi uczuciami, bo mam możliwość porównania, bo mam możliwość spojrzeć w jedną lub w drugą stronę i czasem wybieram to, by zobaczyć, jak dobrze mam w życiu.
Und ich denke, es ist unglaublich wichtig, dass wir das lernen, dass wir sagen, ich habe es in der Hand, wie ich mich fühle, weil ich die Möglichkeit des Vergleichs habe, weil ich die Möglichkeit habe, nach hier oder nach hier zu schauen, und ich wähle das manchmal, um zu sehen, wie gut es mir geht, stellt sich ein Gefühl von Dankbarkeit ein und geht mir automatisch.
Odczuwam wdzięczność i automatycznie wiedzie mi się znacznie lepiej.